Siemanko, już 2 dni do gali. Jakiej gali do chuja, mi teraz w głowie gala. Siemanko, zostały 2 dni do konferencji w Karlinie, więc zasuwam teraz ładnie obciąć te włoski nieuczesane do najlepszego barbera TNT. Siemanderos, właśnie jedziemy do Sianożętów na konferencję. Siemanderos, właśnie jedziemy do Sianożętów na konferencję przed galą w Karlinie. Yerba na drogę. Ja nie pokażę firmy, ale yerba, wierzcie mi, nie piwo. Więc wasze zdrowie i widzimy się w dalszych odcinkach. Ja mam takie wrażenie, że ja dzisiaj będę tak odjebany, że nikt tam tak nie będzie odjebany, jak ja będę odjebany.
Zulej.
Garnitur wziąłem, sam prasowałem koszulę, więc prasowałem sam.
Sam prasowałeś.
Sam prasowałem. Jak będzie jakieś niedociągnięcia, nie możecie się czepiać, bo ja prasowałem. Znaczy możecie się czepiać, ale musicie wziąć poprawkę, że ja prasowałem. Więc wiecie jak jest. Życia nie oszukasz, prasować trzeba. <laughs> Wasze zdrowie. O właśnie, mamę oszukasz, tatę oszukasz, ale życia na pewno nie oszukasz.
Hello, darkness, my old friend.
Życie jest okrutne. Trzeba jebać jak koń. Jo.
Powiedział 24-letni chłopiec.
Kurde, trzeba jebać, naprawdę. <laughs> Wczoraj słyszałem od mojego taty, że jego mama, czyli moja babcia, świętej pamięci, powiedziała, jak coś Andrzej chcesz osiągnąć, to musisz biec. A tata mówi, no i kurwa noga mnie boli dzisiaj. <laughs>
Kacper Meyna, zapraszam serdecznie.
Też mogłem wziąć te pasy swoje dwa.
Kacperku, mój drogi, słyszałeś, co tutaj mówił twój kolega z Kaszub? Nie przedłużając, daję ci mikrofon, proszę bardzo, ustosunkuj się jakoś do tego.
Witam wszystkich serdecznie. Na żywo i przed telewizorami, telefonami. Ciężko odpowiedzieć na twoje pytanie.
Jest niezrozumiałe. <laughs>
No oczywiście.
Posłuchaj, no tutaj twój kolega z Kaszub powiedział tak: chcę ci zabrać pas, jest lepszy od ciebie. To też tak mówię w wielkim skrócie. Chciałbym, żebyś tak skomentował. Chcesz mu oddać ten pas? To może oddaj mu go teraz.
To nie są takie tanie rzeczy.
To co on musi zrobić, żeby ten pas zdobyć? Powiedział, że on go chce. On powiedział, że on nie przegrał, on jest najlepszy na Kaszubach. No nie uważałeś chyba, w pierwszym rzędzie siedziałeś.
Na początek bym musiał stoczyć, załóżmy, tyle walk co ja i wtedy możemy się mierzyć o pas.
Kacper, a ty wszystkich rywali wysyłałeś na emeryturę, ich już po prostu nie ma. <laughs> Skąd ma tych rywali wziąć? Idzie na skróty, chce od razu iść do ciebie. Co ty na to?
No, można przyjąć taką walkę, ale tak jak mówiłem, pierw musi też zrobić tą drogę, co ja zrobiłem tego pasa, więc tyle walk co ja i wtedy możemy robić galę.
Kacper, no teraz tak już może trochę mniej zabawnie. No, wczoraj gruchnęła informacja, prawdopodobnie o której nie wiesz, że jednak twoim rywalem nie będzie Sosna Sosiński ze Sport Advance, ponieważ doznał kontuzji na sparingu. Rozmawiałem też z jego menadżerem, jego menadżer w sposób zabawny to określił, że on chyba nie wie, że ciosów się nie blokuje twarzą, rozwalił nos, w poniedziałek będzie miał operację. Pierwsza reakcja twoja.
Wow. No, znaczy jakby była teraz Koloseum, no to wiedziałem, że straszną twarz miał rozbitą. Się zastanawiałem, czy oni bez kasku tam śmigają na sparingach.
No, wiesz to, no może sprawdzał się przed twoją siłą ciosu, tak? Ale no wiesz, wymieniliśmy parę wiadomości prywatnie, no wspominałeś o szpitalu, o połamaniu, o noszach, o dużach rzeczy wspominałeś. No, nie będę, jego nie ma, nie będę mówił, o czym on mówił, ale mniej więcej w podobnym tonie się wypowiadał. Szacowne grono nie pozwala mi używać tutaj słów <laughs> padały w tym kierunku, więc zawód, z kim chciałbyś się zmierzyć? Tak na szybko?
Tak na szybko to bym chciał, zaszczyt by był Tomasz Adamek.
Halo, Tomasz Adamek. Wszyscy chcą iść. Tomasz Adamek jest utytułowanym pięściarzem starszej daty już. Wygrywanie jego do ringu już jest, wiesz, no takie trochę myszką trąci. Ale na przykład Bizon Bizewski jest tutaj z nami na sali. Zapraszamy.
Proszę bardzo panowie, zapraszam face to face. Kaszubskie mistrzostwa.
Teraz?
No a kiedy? Jutro? Proszę bardzo. No i co panowie? Kto na tych Kaszubach jest najmocniejszy? Kto jest niepokonany? A jak to było z tym turniejem wagi ciężkiej?
Tak jak na chodniku potyczka.
Na chodniku potyczka, ale plecy, co?
<laughs> Na twarz.
I tam powiedz mi ostatnio, jak tam walczyłeś z tym bańbułą, co tam czułeś, bo mówiłeś, że to trochę ci chłopak dał wycisk.
No tam zabrał mi troszkę punktów. Po to przyjechał, dał dobrą walkę. Pierwsza szóstka. No i co? No znokautować się nie udało. Twardy chłopak.
Ale powiedz mi, że ten bańbuła jest na przykład na tyle mocny, że mógłby na przykład Kacpra uszkodzić?
No uszkodzić by mógł, ale myślę, że ogólnie to ciężko by było mu wygrać z Kacprem. Bardzo ciężko.
Czyli cenisz tego Kacperka, jednak nie uważasz, <laughs> że jednak ten Kacper coś tam potrafi.
No jak mam nie cenić? No w końcu mistrz Polski, no. O czym tutaj mówimy?
Tak, dokładnie, należy cenić pas mistrza Polski, jest to pas mistrzowski, bardzo niesłusznie przez niektórych jest deprecjonowany. Chciałem powiedzieć, że to jednak coś znaczy. Wielu pięściarzy o tym marzy, wielu pięściarzy chciałoby ten pas mieć, z czego zresztą tutaj Bizon jest też dowodem, więc panowie, parę sekund dla was, proszę bardzo, face to face, który pierwszy mrugnie. Bliżej panowie, tutaj bliżej, bliżej. Tutaj ktoś może porusza, bo ten coś porobi. No, ale ona tutaj lata, są emocje, są iskierki, coś się dzieje! Będzie chyba ta walka o prymat na Kaszubach tutaj. Kacper, powiedz, na pewno zauważalna jest jedna rzecz ostatnio w twojej karierze, taka powiedzmy dosyć poważnie wszedłeś w social media, praktycznie jest ciebie pełno. Powiedz, z czego to wynika? Czy przejąłeś, chcesz pokazać innym pięściarzom, że po prostu zmieniasz ten wizerunek, że wszyscy mówią, że pięściarze są nudni, że gdzieś tam się nie pokazują w tych mediach, ty chcesz pokazać, że jest inaczej, tak?
Staram się też promować boks, bo jednak zawodnicy tak mało tego pokazują, czy tam media, więc staram się pokazywać. Też można tak powiedzieć, że zatrudniłem od tego człowieka, żeby mi pomógł w tym. I fajnie ogarnia mi tego Instagrama, tam zawsze troszeczkę mi ciśnie, dawaj, dawaj, nagraj coś. No i działamy, nie? I coś tam bije Góry i coraz więcej tych obserwujących, większe zasięgi i też słyszę z zewnątrz ludzi, że oni właśnie tego potrzebowali, żebym coś powiedział, coś tam pokazał, jak jakieś tam życie mi leci, ale staram się też życia prywatnego nie pokazywać, więc swoje prywatne rzeczy troszeczkę szanuję, dlatego dużo tam boksu jest, też monotonność strasznie, dlatego <laughs> też widzicie często.
No jesteś bokserem, nie strażakiem, no to ma być boks, co ma być innego?
No jest monotonność, rano wstajesz, jedziesz załóżmy do Gdańska, wracasz tam po 7-6 godzinach, odpoczywasz godzinę, dwie, jedziesz na drugi trening i masz już 21, 20 i spać idziesz, nie? I tak w kółko, jak mamy sezon przygotowawczy oczywiście.
Ale aż takiej dużej monotonii to u ciebie nie ma, bo widać, że ranczo oglądasz, nie? Także każdy odcinek jest inny.
Bizon, ja właśnie jestem ciekawy, kiedy ty zaczniesz się tymi social mediami interesować i zaczniesz też coś wrzucać, nie wiem, jak jedziesz samochodem, cokolwiek, kibice też są ciekawi. Gdzie jedziesz, po co jedziesz, co robisz, co jesz, do kogo przychodzisz. Może warto tutaj z rad kolegi skorzystać.
Może i warto, ale nie wiem, jakoś chyba nie jestem do tego stworzony do końca, <laughs> żeby coś takiego robić.
Jak mówimy już o ranczu, to chcę podkreślić, że tam jest mega dużo odcinków i sezonów, a ja już oglądam to czwarty raz, od nowa.
Kacper Meyna, wielki fan serialu Ranczo. Dziękujemy serdecznie, brawo!
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Tylko nie rzucaj nim.
O,
Oni się całowali już.
O!
No a tam podszedł i...
Ta, no.
Same pasy. Zróbcie mi zdjęcie z mistrzem Polski, naprawdę.
Dobrze mieć takiego człowieka, co nagrywa.
Zrób mi zdjęcie.
Bardzo dobrze właśnie.
Proszę bardzo. Odłóż mi te buty stąd.
Sasz, ile ważysz teraz?
Byłeś na tych szkoleniach, social mediach, a nic nie ten.
80?
Mogłeś...
Panie promotorze, tutaj ewentualnie dla Kacpra awaryjnie.
O.
Sasza jest gotowy, 80 kilo.
Ale to nie jest Fame MMA.
Że skrzypek będzie się napierdalał. <laughs> A czemu nie?
Kurwa.
Właśnie tak sprzeda.
Ale jak się reporter to skrzynek nie może.
Ej, ale wagowo, to ty byś pasował.
Ej, dawaj, wyskakuj do mnie.
Cholera. Brzuch ciągnę. Dobra, zróbmy to.
Teraz? Krystian, tu jest walka.
Face to face.
Tak. Sensacyjnie Adam odbierze pas.
I tak widzę na tego Adasia Siekierę się ten czaisz, Kacper cały czas.
Tak, za bardzo go męczy tymi pytaniami,
No, tak wiesz.
O, tak jest, no.
wiesz, i on się denerwuje.
Co się męczył? Ale słuchaj, właśnie mi się bardzo...
Aż cały spocony.
Słuchaj, twoja postawa mi się bardzo podoba, bo ty właśnie wychodzisz, ja nie robię sobie z tego pastiżu, to jest fajne, że wychodzisz do tych, wiesz, niech się śmieją, się tym nie przejmuj, robisz dalej swoją robotę. To jest, wiesz, z tych wszystkich ludzi, nawet jak wspominamy te głupie friki, z nich też się wszyscy śmieją. A oni się dzisiaj niestety śmieją z pięściarzy.
Ale z tym rancho to...
Jak to mówi, nieważne o czym, ale gadają.
Ale gadają mu.
Tak jest.
Także wiesz. Ten, słuchaj, ten hit o tych pośladkach, że wyszedłeś i umyłeś sobie, to jest po prostu...
Ale naprawdę, kurde.
Wychodzi pięściarz z treningu, mówi, umyłem sobie pośladki.
Jak to były moje kobiety. A ja myślałem, że to były moje.
Cholera! Cholera.
A ja tak po prostu wziąłem.
Ludzie sobie pomyśleli ci, bo to jest jakaś nowość, bo ci pięściarze się nie myją. Kurwa, no coś niesamowitego. Nie no, zobaczymy, jak to wyjdzie tam w kraju, co tam pomyśli, ale chyba spoko.
No dobra, trzeba zwijać wtedy wrota. Na razie.
Na razie go.
Do października. Pierwszego.
Widzimy się na Instagramie, spokojnie.
Takie. <laughs> Znowu. Tam.
No i jak wrażenia po konferencji?
Spoko, śmiesznie było. Promocja rancza, oglądajcie, pamiętajcie o ranczu. Najlepszy serial polski ever.
A jak informacja o zmianie?
Było w myśli o... ale powiedziałem wow, że ładnie, kulturalnie.
Coś jeszcze? Jakieś typy? Kogo możesz dostać?
Ja szczerze mówiąc wątpię, że będzie walka o pas, bo wątpię, żeby ktoś wziął cały miesiąc przed walką jakąś walkę, nie? Przed galą, przepraszam. Walkę.
A jakieś typy, kto by to mógł być? Kto by mógł z tobą zawalczyć?
Szczerze mówiąc, nawet nie wiem.
Nie masz nikogo w głowie?
Nie.
Ktoś wyżej w rankingu? Czy nie? Jeżeli z Polaków?
Może Sokoła, ale raczej Sokołowskiego, Kamila, ale raczej jego nie wezmą. Może być walka, ale na pewno nie o pas. Właśnie wracamy z konferencji przed galą w Karlinie, a tutaj meczyk ładnie naszych siatkarzy leci. Jeszcze trochę drogi zostało, ale chyba zdążymy na drugą połowę do domu. Już właśnie wróciliśmy z konferencji w Karlinie. Mecz naszej Polski jeszcze trwa, siatkówkę. Ja szybko zwijam się, szybko umyć, oglądać do końca. Liczymy na Was. I co? Pamiętajcie o komentarzach, o lajkach i o subach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema.